Dzień dobry kochani, witajcie bardzo serdecznie i cieplutko. Zapraszam Was dzisiaj na przesłanie, w którym zobaczymy, co dzieje się w naszej energetycznej przestrzeni, czyli to, czego my nie widzimy gołym okiem, a to, co na nas wpływa i oddziałuje. Tytułem wstępu też chciałabym Was zaprosić do promocyjnych pakietów świątecznych, które dla Was przygotowuję. Są to czytania roczne plus wybrana druga przez Was usługa, dwa wybrane przez Was czytania oraz pakiety świąteczne, czyli świece. I już wkrótce pokażę Wam, jak te świece wyglądają. Część zamówień została zrealizowana, a druga część jest w trakcie przygotowań. Także dla tych, którzy są ciekawi, te świece mają za zadanie przyciągnąć dobrobyt. One były ładowane w miejscach mocy i możecie je sobie zapalić właśnie w okresie świąt czy w okresie Nowego Roku. Są wykonane z wosku pszczelego. No dobra, przechodzimy do mm, czytania. Zobaczmy, co dzieje się w naszej przestrzeni energetycznej. To jest, kochani, czytanie dla tych, którzy po prostu poczują, że to jest dla nich. Nie będzie tutaj opcji wyboru. Zobaczmy, co dzieje się w naszej przestrzeni energetycznej. Osiem mieczy. Mm, moi drodzy, no i dziewięć buław w tle czytania. Więc powiem Wam tak, tutaj pokazuje się taka energia mm, niesprzyjających myśli. Myśli, które nie budują e, nas, tylko wręcz odbierają nam siłę, odbierają nam energię, odbierają nam moc. Może jesteście w jakiejś właśnie takiej stresującej, podbramkowej sytuacji, na co wskazywałaby energia dziewięciu buław. Ehm, może jesteście w takiej sytuacji, gdzie na przykład macie poczucie dużego zmęczenia. Nawet powiedziałabym, że co niektórzy takiego wypalenia zawodowego, czy też w ogóle wypalenia życiowego, gdzie na przykład bardzo dużo z siebie dajecie i czujecie teraz to zmęczenie. W sytuacji, kiedy wasze ciało jest zmęczone, jest znokautowane, to też odpalają Wam się od razu mm, te takie trudniejsze myśli. Osiem mieczy mówi o tym, że Ty nawet możesz nie zdawać sobie sprawy z tego, że w pewnym sensie sam e, tak jakby mm, jeszcze troszeczkę dokładasz sobie tego cierpienia. Oczywiście, kochani, tu nie ma żadnej, e, żadnej oceny, broń Boże. Mm, to jest tylko odczytanie energii niewidzialnej, która y, po prostu na nas oddziałuje. Samo uświadomienie sobie już tego procesu jest bardzo ważne, ponieważ dowiadując się tego, Wy możecie to zatrzymać. Możecie to przekierować. Czyli co jest tutaj radą dla Was na ten moment? Bo tutaj um, ewidentnie na ten najbliższy czas jest potrzebna Wam rada. Takie słowa wsparcia, które Wam pomogą, bo nie do końca jest tak, że Wy nie macie wyjścia z jakiejś sytuacji. Więc co Wy potrzebujecie tutaj na ten czas, by poczuć się lepiej? Co Wy potrzebujecie, moi drodzy? Wy potrzebujecie trójki kielichów, czyli przede wszystkim potrzebujecie, powiedziałabym, towarzystwa. Potrzebujecie działać w grupie. Potrzebujecie współpracy z innymi ludźmi. W ogóle, nawet jeżeli y, powiecie, nie, to mnie nie dotyczy, ja nie mam ochoty z nikim się spotykać, z nikim się widywać, to ja powiem Tobie tak, w porządku, ale to dąż w najbliższym czasie do takich aktywności, które będą podnosiły Twoją energetykę, które będą podnosiły Twoją wibrację. Yy, trzy kielichy, czyli popatrz też na to piękno, które Ciebie otacza, na piękno tego świata. Yy, popatrz też na dobre sytuacje, popatrz też na dobre chwile, bo tutaj się pokazuje, że masz yy, powody do wdzięczności oraz nie jesteś też sam, ponieważ trójka kielichów wskazuje na to, że w zasięgu Twojej ręki są ci ludzie, z którymi chętnie byś się pośmiał, czy nawet oni chętnie by z Tobą spędzili czas w radości, w śmiechu, w zabawie, mimo tego, że Twoja sytuacja obecnie może wcale nie być e, taka, mm, gdzie Ty na przykład masz ochotę się śmiać, tak? Ale y, trójka kielichów mówi o tym, że masz takie powody i idź w stronę tych powodów. Idź w stronę tej energii trzech kielichów. Idź w stronę tej radości, nawet jeżeli miałaby być to taka radość sztuczna, radość taka, mm, gdzie Ty uśmiechasz się po prostu przed sobą do lustra. Bo tutaj chodzi troszeczkę o odwrócenie takiego procesu. Tu w ogóle przyznaję, że nie sprzyja Tobie samotność i samotne mierzenie się z pewnymi problemami. Będzie Tobie łatwiej, jeżeli zaczniesz działać w grupie lub jeżeli będziesz w grupie. Będzie Tobie dużo łatwiej, tak? Tak jakby wtedy te trudne myśli będą się rozpraszać, będą się rozgramiać. No dobrze, no to zobaczmy, zobaczmy dalej, zobaczmy tutaj, ee, zobaczmy z kart światła, co tutaj chce być Tobie powiedziane na ten moment. Granice. Granice. W jakich miejscach potrzebujesz ustanowić lepsze granice? No właśnie, widzicie, moi drodzy, bo to jest trochę tak, że mm, Wy możecie mierzyć się z pewnymi tematami samotnie Właśnie, bo tutaj może być tak, że z pewnymi problemami mierzycie się sami, ponieważ y, uwierzyliście w to, że jakby musicie to robić sami. Być może y, też zostaliście tak nauczeni. Być może nie macie też rzeczywiście na ten moment na przykład do kogo ym, powiedzieć o swoich problemach czy o swoich sytuacjach. Um, chociaż tutaj trójka kielichów wskazuje na to, że na pewno miałbyś z kim e, pośmiać się i, i miło ten czas spędzić i tego potrzebujesz. Ale tutaj e, granice. Chodzi o to, że Twoim zadaniem jest nauczenie się mówienia tak, kiedy czujesz tak i mówienia nie, kiedy czujesz nie. Yy, ponieważ wtedy, jeżeli robisz coś na przykład wbrew sobie, to właśnie wchodzisz w energię ośmiu mieczy. Wtedy rozdałeś tą całą swoją energię dla innych, czy też na jakieś, powiedzmy, obowiązki, a nic nie zostaje dla ciebie. I wtedy ze zmęczonego ciała wchodzisz właśnie w tą energię wypalenia. Granice. Potrzebujesz ustanowić wyraźniejsze granice. Ponieważ jeżeli Ty nie określisz jasno, gdzie są Twoje granice, będzie to doprowadzało do nieporozumień, pretensji i będzie to też powodowało, że mm, staniesz się takim łatwym łupem dla podłączeń energetycznych. Tak? Wtedy inni po prostu będą z Ciebie tę energię zabierać. Więc, moi drodzy, ważne też jest to, żeby nie stawiać wokół siebie muru i barykad, które powodują, że ym, jasne, że nikt jakby nie zbliża się do Ciebie, ale z drugiej strony właśnie wchodzisz w tą energię samotności. Ponieważ dziewięć buław dla mnie jest informacją, moi drodzy, że Wy tak jakby jesteście właśnie w takich okopach trochę. Więc te granice prawdopodobnie nie są dobrze rozumiane. To wiecie, jak ja to odczuwam? Że tak, w jednym momencie w ogóle nie macie tych granic i lecicie mm, z tym sercem dla wszystkich, a na przykład w innych sytuacjach jesteście tak zabarykadowani, tak okopani tymi, powiedzmy, granicami, że nie ma do Was dostępu i Wy sami też jesteście nieszczęśliwi, bo tutaj w ogóle też problemem jest bycie w takiej wiecznej gotowości do walki. Tak jakby w ogóle tutaj nie macie ani zaufania do siebie na ten moment. Oczywiście to się zmieni, tak? Ponieważ jakby to czytanie ma na celu uzdrowienie Waszej sytuacji i ja temu czytaniu nadaję taką intencję. Ale ogólnie tutaj też chodzi o to, że Wy prawdopodobnie nie macie zaufania do siebie, stąd też nie macie zaufania do innych. Więc radą też jest to, by zaufać sobie. I tu bardzo ważne jest obserwowanie odczuć z brzucha, wsłuchanie się we własną przestrzeń. Tak? I tak naprawdę właśnie postawienie tych granic jest e, aktem duchowym, jest w porządku. Nie powinniście z tego powodu się czuć źle.
Yy, więc jeżeli na przykład chcecie podjąć jakąś decyzję, a nie wiecie, jak to zrobić, to warto właśnie spróbować zapytać się siebie samego, czy to jest dla mnie dobre, czy to mnie wspiera, czy tak właściwie powinnam, powinienem się zachować, czy może mogę zmodyfikować moje postępowanie na przykład, tak? Albo czy rzeczywiście to, co chcę zrobić, jest dla mnie rozwijające, czy, czy to nie jest ponad moje siły. Tutaj wiecie co, ja też odczuwam taką energię mierzenia sił na zamiarę. I w ogóle ym, nauka obserwowania myśli, bo w stanie takiego bardzo dużego zmęczenia nie wszystkie też myśli są wasze, tak? Tak jakby są do Was po prostu poprzyklejane, poprzylepiane. Możecie Wy w ogóle zbierać myśli otoczenia także. E, zwłaszcza jeżeli otaczacie się wśród takich nisko wibrujących ludzi. I tu chcę być Tobie powiedziane, że masz y, misję do spełnienia, gwiezdne nasiona. Co Cię rozpromienia? Ty jesteś tym gwiezdnym nasieniem. Na pewno nie jest to, kochani, dla wszystkich, e, dlatego że jest nas na kanale ponad dziesięć i pół tysiąca, za co Wam serdecznie dziękuję i cudownie, że jesteście, ale czuję, że to jest przekaz dla tych, którzy rzeczywiście wysłuchają ten przekaz do tego momentu. Bo Wy jesteście tymi gwiezdnymi nasionami. To Wy macie tutaj misję rozpromieniania swoimi darami, talentami, światłem i blaskiem tego miejsca, tej ziemi. Wy powinniście tutaj właśnie wychodzić z darami i talentami, ale przede wszystkim dążyć do spełnienia siebie. Oczywiście uwzględniając przy tym pewne powinności, które trzeba wypełnić, bo przy dziewięciu buławach jest powiedziane, że są pewne zadania, które musicie wykonać, tak? Ale pytanie, czy nie jest to tak, że jest to kosztem Waszych sił na przykład fizycznych. Więc może Ty sam też potrzebujesz sobie postawić granice, może własnym ambicjom, które stają się, no, pewnego rodzaju Twoją pułapką. Kochani, co Was czeka w najbliższej przyszłości? Tutaj się pokazuje bardzo piękna energia, pokazuje się Rada Światła, więc jest powiedziane, że to, co Was czeka, to czeka Was pomoc mm, sił niewidzialnych, sił subtelnych, yy, Waszych przewodników duchowych, mistrzów duchowych, yy, aniołów, Stwórcy. Wystarczy powiedzieć tak. I powiedzmy teraz to tak. Tak, zgadzam się na pomoc sił niewidzialnych, dobrych, które chcą mojego najwyższego dobra. Wystarczy powiedzieć tak. Wszystkiego dobrego i pa pa!